Siemano wszystkim. <laughs> Zobaczcie, co mamy. Śnieg. Normalnie masakra u nas, bo powiem wam, że u nas śnieg to jest taki kurka wodna naprawdę rzad-, rzadkość w ostatnich latach. Ostatnie dziesięć lat to w ogóle nie było śniegu. E, dobra. Nie fajnie.
Fajnie. Mój tenifet się zmęczył.
O, Rufu, ty, Rufus, chodź tutaj. Chodź tu. Chodź, podepniemy Rufusa, dawajcie.
Dobra.
Podepniemy Rufusa.
Wróciłem Śnieżką?
A, no, no. Drifcik. <laughs>
Baron.
Przejdziemy Kingę.
Mój but.
O.
Nie.
<laughs>
A! A! Tata, uciekaj! Uciekamy! Uciekamy!
Dawaj. <laughs> Dawaj.
No. I gitara. Edi przerobił sobie kolumny. Zobaczcie. Stuningowałem kolumny. Miałem dwa takie głośniki. Tamte były, co były u góry, właśnie zdemontowałem sobie. Dzisiaj macie taki pierdoł, pierdołowaty vlog. W sumie sam się nudzę, nie ma co zbytnio nawet filmować. Ale przynajmniej zrobiłem sobie audio w garażu, rozpaliłem w piecu, porobiłem trochę jeszcze jakiś pierdół. I co? Śnieg mamy. Mamy śnieg. Dzieciaki całą szybę mi zakleiły, widzieliście? Już spadła w sumie, <laughs> śniegiem zakleili mi i pomalowali sobie sprayami. No to ciekawe. O, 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 co to kombinują te dzieciaki tam? Co oni kombinują? Ale śniegu, ja pierniczę. Zaraz zobaczymy. Gady jedne. A masz! <laughs> Bingo! Nie no, co to, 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 to żaden cel. Aha. Streeta masz, gościu. <laughs> I. No i pokaż się. Nie chowaj się za... O, fucker, dostałem. O! O, udało ci się. Tylko tym razem. I co to ma być?
To ma być, nie wiem.
To ma być, nie wiem. Zobaczcie, jak fajnie się bawicie. Widzicie? Przynajmniej w tych komórkach nie siedzicie. Iglo.
To nie iglo.
A co to jest?
Nie wiem, coś.
Jak coś. Cały śnieg zabierzecie z, z ogródka babci.
<laughs> Ale fajnie, fajnie to, fajnie to wygląda.
Ale trzeba wziąć jeszcze blachę.
Po co?
Na dach.
A to będzie dach tutaj, ta?
No.
To będzie taka skrytka, ta? Taki ten. Humba wie, co to będzie.
Trzeba są
A jak wysoko będziecie to robić?
jeszcze jedno piętro.
Jeszcze jedno piętro i dach, ta?
Tamte drzwi.
Będzie taki garaż, ta?
No tamte drzwi.
To będzie garaż na kombajn do zboża, ta?
Potrzebne są tamte drzwi.
A ty co zrobisz? Ubijaj to! Mocniej, o! Nie rób górki, bo będzie później krzywo te będą te. Ty, majster. Krzywe będą te klocki. Te, te pustaki w ogóle wam wyszły jakieś koślawe. No nie wiem, jak wy to, to zrobicie tak to. No trochę już tutaj prościej, ale to jest i tak mimo wszystko krzywe. To trzeba było wziąć poziomicę i...
Ała. Tata, ja ci nam wyciągnął blachę? Drzwi.
A, drzwi. <laughs> No, no dobra, a tamta co leży?
Nie.
Ta brązowa?
Nie. No.
Uuu. Nie wiem, czy dam radę.
Bo nie ma większych.
No nie ma większych. Są większe. A tu, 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 tu. Tu się wchodzi, ta? Tu się wchodzi.
Nie, tu się wchodzi. Tam jest ogródek.
I ten, i tu, tu jest, i tu jest ogródek, ta?
Nie, tam!
Tam jest ogródek.
Tam!
A, to się wróci do ogródka. A gdzie marchewka?
Nie.
Aha! Patrzcie, tu nawet jest zaznaczony projekt.
No.
No kurde, no. To tak ma być, tak? To już sobie zrobiliście projekt i według projektu idziecie, bierzecie fundamenty, tak? To już w sumie ściany.
Tak.
Teraz chałupa to w sumie w trzy godziny chałupa gotowa, tak? No w cztery godziny chałupa gotowa. No kurde, no taniej się nie da i własny materiał. O, coś ci nie wyszło, majster, ta, ta, ta cegłówka. No, coś krzywa trochę. Musisz tu się bardziej postarać trochę z tymi cegłówkami. No, rozw- rozwalił, rozwalił.
No, to tak rozwala. Nie, nie to Co ty robisz?
Szuka śniegu.
Tam jest cień.
No tu jest dużo śniegu. Idźcie na pole, macie kilka hektarów.
Nie, za dużo noszenia.
Dobra. Dobra, dziś nudny vlog, nie ma co nagrywać. Ja pierniczę, co za się dzieje tutaj w ogóle. Jutro robimy kulik. Będzie weselej. Trzymajcie się. Na razie. Nudy. Muszę zrobić jeszcze dzisiaj sobie tutaj ten. Tutaj po podbitką pociągnąć kabel do ganku i sobie w ganku zrobić ten. Instalacje, kontakty, takie rzeczy, żeby... Bo zawsze sobie tutaj ciągnęliśmy przedłużacz, przedłużacz, ale to, to, to takie sranie w banie. Nie ma co. Dobra. Trzymajcie się. Nudy. Nie ma co robić. Trzeba się wziąć, wziąć za ten, za robotę maszyn w końcu.